Siemaneczko, z tej strony Hanis, witam dzisiaj w odcinku, w którym pokażę wam, jak wygenerować mapseta do Virtual Speditora oraz jak go wgrać i go używać. Więc tak, pierwsze co robimy, to najpierw musimy, że tak ujmę, odpalić w Virtual Speditorze mapę i zapisać ją w formacie TXT. Oczywiście mapę ze całą bazą i ze wszystkimi miastami i modyfikacjami, które mają być wgrane. Modyfikacjami mapy itp. Chodzi o takie jak ProMods, Poland, Rusmap i inne mapy. Więc tak, jeżeli mamy oczywiście zapisane, to wczytujemy. Ja mam przykładowo to zapisane w folderze tutaj w dokumentach, w folderze Euro Truck Simulator 2, mod, user map, map i tutaj mam wygenerowaną mapę w TXT. Nie będę generować teraz, ponieważ no trochę to czasu zajmuje. Tak z pół godziny, 15 minut, zależy od ilości sektorów. Więc tak, jak już mamy wygenerowaną mapę, to wchodzimy sobie najlepiej tam, gdzie jest zapisana. Bierzemy kopię adres, zmieniamy tutaj ścieżkę, wklejamy, dopisujemy backslash, czy tak zwany ukośnik, tylko że po prostu w odwrotną stronę, że tak ujmę, będzie tak po chłopsku. I dopisujemy nazwę, pod którą zapisana była mapa. Mam tutaj zapisaną pod nazwę ZP podłoga Transport. I również wpisujemy tutaj nazwę mapy, ja ją nazwę odcinek. No i klikamy load. Domyślnie ona się pojawi na pulpicie, jeżeli mamy na pulpicie ten plik do generowania. Oczywiście link do pobrania jego znajdziecie w opisie. Jak widać, już mamy mapset odcinek. I aby go użyć, wystarczy go wrzucić do folderu z Virtual Speditorem. Tak jak widać, wrzucony jest tutaj. Więc odpalamy Virtual Speditora.
Wczytujemy sobie oczywiście save'a. Prosto naczepę bierzemy. Wybieramy sobie mapę odcinek, ponieważ tak została nazwana. Tak jak nazwiecie, tak będziecie mieli przy wyborze mapy dodatkową. Wybieracie miasto. Od razu mówię, jeżeli macie na przykład modyfikację, jakąś bazę i macie wpisane do niej własne miasto, no to ono będzie się od razu tutaj wyświetlać w liście. Tylko że ja tutaj nie mam. Dobra, po prostu, żeby to wgrać, to po prostu trzeba później wcześniej odpalić profil z bazą i ze wszystkimi tymi mapami, żeby te miasta wszystkie się załadowały. No dobra, więc jeżeli chodzi o to, no to byłoby na tyle z tego odcinka. Tutaj widać, że ten mapset działa. Jeszcze teraz weźmiemy, wygenerujemy sobie. No działa, ładunek i zapisz. No jak widać zapisany. To sobie nie będziemy robić. A jeżeli chodzi o to, no to byłoby na tyle z dzisiejszego odcinka. Więc siema i do następnego.